PlayStation Games with Absord.
Peggy seven.
Ojej, tamten music! O, tak! Hej, z tej strony Absord i kontynuuję przygodę w Sonic the Head... <laughs> Sonic X Shadow Generation, chciałem powiedzieć Hedgehog, ale nie. <laughs> E, chwileczkę, poprawię sobie ekran, dobra. O Jezu, nie tak bardzo, lekka poprawka, dobra, bo mi się zestała kamera, już nieważne. Wiecie co uwielbiam najbardziej właśnie w tych grach Sonicach? Muzykę. Oj tak! No i oczywiście mamy tutaj klucz do bossa, który będziemy musieli trochę się pobawić. No dobrze. W takim razie zróbmy pierw zadanie poboczne Emi. Ja wiem, że tam jest akurat szmaragd chaosu, ale tym na pewno się później zajmiemy. Naciśnij, by wezwać Emi, pokonać super wysoki skok dotrzeć do celu. Okej, lecimy. Dobrze, niech Emi nam trochę pomoże tym swoim młotem.
I'll help you jump higher with my Pico Pico hammer.
Pika, pika, hammer, tak?
Count on me!
Okej, czyli tak to to wygląda. Okej. Czyli będzie trzeba tutaj użyć przy pomocy do tego właśnie Emi, żeby nam pomogła. W dobrym momencie kliknąć. Okej. Dobra, tu też będzie potrzebna nam Emi.
Leave it to me!
No tak, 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 tak. Oczywiście wrogowie na każdym kroku. A my się bawimy pod wodą, ale już wziąłem bańkę, więc mi już nic nie straszne.
Leave it to me!
No tak, najbardziej Emi, zostawię to tobie. No i dawaj jeszcze. No po prostu ta Emi to będzie nas tak bić tym młotem, że to szok, nie? Nas wybijać. Dobra, no i tu też będzie trzeba. Żeby się przebijać przez te wody. Chemical Plant. No nie! <laughs> Moje pierścionki jak zawsze. Dobra, tu, tu prędkością się nie przebije, co? Poblokowali, żeby używać tutaj koniecznie tej Emi. No nieźle. Czyli można powiedzieć, że jak chciałeś poużywać trochę prędkości Sonika, no nie w tym zadaniu, chłopie. Uuu, nie rób tak, Sonic. <laughs> Nie rób tak, bo byś kurde mi wyleciał. Ty mój turbo jeżu. Dobra. A ty a, pff, dupa. Dobra, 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 teraz Emi. Dobrze.
No jakie wredne! Come on!
Here goes!
Teraz się uda. Dobra, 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 wskakuj, wskakuj.
Leave it to me!
Tu w pewnym stopniu to się przydał kontrola chaosu, powiem wam, <laughs> naszego e, Shadowa. Dobra, dobra. I, dobra, udało się. No i teraz! Jest, mamy to! Na rangę A, wiadomo. Sprawdź ponownie? Nie, podziękuję z tą Emi. <laughs> Latanie niezłe jest. Mogę uderzyć dzwon i spróbować dorwać ten dzwon. No i zdobyliśmy, ilustracja, dobra. Fajnie. No i to był ten dzwon, ale go zaliczyliśmy, to teraz tutaj jest. Zobaczmy tutaj. Wyścig z doppelgangerem, więc jak najbardziej to może być spoko. Czyli będziemy się ścigać ze samym sobą, tak naprawdę. Będziemy musieli się wyrobić w czasie. Więc od razu lecimy z prędkości naddźwiękowej, żeby uciec doppelgangerowi. Chyba że on poleci jakimiś innymi skrótami. Kurde, mi się niestety nie udało tak tutaj się wycwanić. Okej, ale on też tutaj widzę robi małe pomyłki. Dobra, uciekamy, uciekamy mu. Nie ma to tamto. Mam nadzieję, że mnie nie wyprzedza. Ale chyba nie, dosyć równo lecimy. Dobra, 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 na prędkości, na prędkości. O shit, ale nie zahaczaj o nic, Sonic. Pędź, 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 pędź. Dobra, dobra, dobra. O nie, nie, nie zaczepiaj. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Czemu się nie udało? No. Dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, Sonic. Musisz uciekać od doppelgangera. Nie! Co ty robisz? On cię zaraz dogoni. Jak nie przegoni. No co ty robisz, chłopie? No on tu zaraz będzie. Dobra, dobra, nie jest źle. Ale czuję go już na plecach, nie? Dobra, wiej, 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 Sonic. Pełna prędkość. Oh yeah! Trzeba uciekać przed tym gnojem. Chociaż jak to brzmi? Uciekać przed samym sobie Soniciem, nie? Dobra, są pierścionki, jest prędkość. Tu się przebiliśmy. Kurde, szkoda, że nie na górę. Aj, weszłem do wody. No nic, będzie trzeba szybko się przebić przez tą wodę. Chociaż całkiem nieźle uciekliśmy. Myślałem, że to mnie zmiażdży za chwilę. Bo tak to, to wygląda, jakby miał być już koniec, ale nie wiem, co się stało, że mnie to do końca nie zmiażdżyło. Dobra. Dawaj, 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 Sonic, bo on tu już się goni. Dobra. Uff, na razie się udaje wszystko do przodu. Dobra, uciekaj, uciekaj od niego. Kurde, to się nazywa wyścig z czasem samym ze sobą, nie? Czasóweczka. Dobra.
Dobra, pyk, pyk. Coś czuję, że te doppelgangery później będą o wiele cięższe w naszym zakresie. Dobra, pyk, pyk, pyk. Pyk, pyk. Dobra, nie jest źle. Dobra, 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 ja chcę tam na górę. Na razie powiem wam, że widzę, że mam na rangę S zrobioną to. No już na rangę A niestety. Jest, udało się na to drugie wejść, czyli tak to skrótem poleciliśmy. I przed siebie Sonic, przed siebie. Dobra, pyk, pyk, pyk. I dawaj, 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 biegnij. Ciśniesz. Dobra, pyk, pyk. No i jesteśmy, dobra, prześcignęliśmy doppelgangera, ale i tak na B. <laughs> Nie, dziękuję. <laughs> Zrobiliśmy to. No i proszę bardzo, mamy kolejny dzwon. I, dobra, mam to. Utwór z Green Hilla, dobra, lecimy następne. Teraz zabawy z ringami. Po prostu musimy zdobyć trochę w Chemical Plant. I bierz ten ring. <clears throat> Czy to nie z ringami? Nie, to chodzi o to, żeby unikać tych wszystkich pułapek w czas, tak? A mam tylko jednego ringa, czyli challenge jednoringowy. No dobrze, zrobimy ten challenge. U Shadowa już robiliśmy takie challenge, więc easy. Uuu, dobra, może nie takie easy. God damn it. No ja chcę tam wejść. Mogę? <laughs> Dobra, tego dziada wyminąć. No serio, homing atak nie zadziałał. Dobra. Wydupiony. Jakie to jest hamu-, chamskie. Hamuwa totalna. Nie! <laughs> Nie udało się. Jesus, tak, jeszcze raz. Dobra, jeszcze raz to przejdźmy. To, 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 to jest do zrobienia, to się uda. To się nie uda. Czy ja zdobyłem ten pierścień? Tak, zdobyłem go z powrotem, dobra. I jest dobrze. Nie mogę już zgubić tego pierścienia, bo będzie lipa. Dobra, to, to jest do zrobienia. Dobra. Dobra. Mhm. Dobra, prawie bym się tam na kolce nabił. Na szczęście tak się stało. Dobra, dobra, lecimy tą prędkością. Kurde, szkoda, że nie weszłem we wszystkie kółeczka. A się zdarzało! Ale bym się nadział. Ale bym się nadział. A, tego... Tego tak się nie przebije. A, ja już nie mam tej prędkości naddźwiękowej. Cholera, dobra, to biegniemy ręcznie. <laughs> Jestem, muszę trochę po przeciwniku pousuwać, żeby miał tą prędkość. Albo pierścienie zdobyć chociaż. Dobra. Nie jest źle, dajemy radę.
Prawie bym się nadział. Tu też bym się nadział prawie, ale udało się. Zaliczyliśmy to i zrobiliśmy na S. Trzeba to zaznaczyć. Nie, nie chcę jeszcze raz. <laughs> Na S zrobione to jest git. Dobra. Nutka. Jest, mamy nutkę. Dobra, czy jeszcze jakieś tam zadanka są, czy możemy iść do tak naprawdę naszego kąska, jakim jest, można śmiało powiedzieć, właśnie nasz Metal Sonic, który ma, wiadomo, szmaragd chaosu pierwszy. Dobra, dawać te. Będziemy teraz niszczyć robale. O, co jest? Chciałem robale poniszczyć. Czy chodzi o to, że ja nie mogę robali niszczyć? Mogę niszczyć, bitch please. Nie wiem, czemu mi się wydawało, że nie mogę. Dobra, pyk. Dobra. Wszystko siadło. I oby do przodu. Um. <laughs> To akurat wyszło, wyszło źle, dobra. <laughs> Miał być ładny ślizg, a wyszło jak wyszło. Dobra, pyk. Dobra, pyk, pyk. O nie, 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 nie. Ja chcę te dziady. Dobra, pyk. Można powiedzieć, że trochę ich niszczymy, tylko nie wiem, ile mam ich wyniszczyć. Czy trzeba wszystkie, czy nie wszystkie? Mam nadzieję, że nie aż tak. Chyba o to chodzi, żeby po prostu przejść jak najszybciej mapę, ale po prostu z utrudnieniem, że jest ich dużo tych przeciwników tutaj. Okej. Da się przeżyć, wystarczy ich kasować na bieżąco. Prawie mnie zamknęli. Dobra, mamy dziada. Nie, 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 nie. Wow. To, to było nagłe, to było nagłe i takie szybkie. Dobra. Dobra, przed siebie! Zgniotło mnie. Proszę nie gnieść jeży. Jeże się nie gniecie. <laughs> Wow. Dobra. Pyk. Yy, kurde, miało to być tak prosto. Dobra, pyk, pyk, mamy to. Okej, zrobione. Nie, mamy zrobione na rangę, to nam starczy. Dobra, mamy kolejną nutkę. Okej, zdobyte. Teraz mamy tutaj pierścienie. Pod dwoma maszyna ringu zbierz określoną liczbę ringów rzuconych przez Sparkly, dotrzyj do celu na czas. Okej, więc zbierajmy te pierścienie. The Chemical Plant. Okej, zdobyte nasze powietrze. No i chodzi mu o to, żeby zbierać te pierścienie. O, pierścionki tam są! Kurde, najwięcej wysypał w tym miejscu. No co za dziad? Oddawaj te pierścienie, bo ja muszę je zebrać. Setkarz! Kurde no. Jakie to jest zło. Kurde, jak go nie będę nadganiał, to on mi spierdzieli.
Dobra, dobra, dobra. Damy radę. Jest, są pierścienie. Najgorsze, że muszę od niego zbierać te pierścienie. Aha. No tak, wiadomo, jak się w czas nie wyrobię, to mi znikną te pierścionki. Już znikają! Zbieraj je wszystkie. Masz już osiem... Mam już osiemdziesiąt jeden. A ta powoli końcówka jest. Nie mogę stracić ich, nie mogę. Aha, dobra. <laughs> Przeszedłem to, nie zebrałem stówy. Kurde, jakie zło. osiemnaście pierścieni mi zabrakło. <laughs> Jesus, jak ja nienawidzę tego zadania! O! Bo trzeba, kurde, ganiać tego gnoja z tymi pierścieniami, więc zobaczcie końc efekt, końcowy efekt, jak mi się uda już to. Dobra, udało się, Jesus! Jak po złości się nie udawało, tak teraz zdobyłem sto czterdzieści dwa, nie? <laughs> To już tak na chama, jak po prostu nie chciało siąść. Dobrze, tu ładnie się koloryzuje nam wszystko. Na ładne tu kolorki. Zbierzemy sobie z dzwonu trochę. O, dawaj nutkę! O, dawaj nutkę! Give me Danuta! Danuta? Co ja w ogóle gadam? O jest, dobra, ilustracja. <laughs> Zdobyte. Dobra, czyli tu mamy już zaliczone wszystko. Oczywiście z naszym tutaj e, ukochanym, jak ja to mówię, e, dziadem pod nazwą, e, jak on się zwie? Metal Sonic, po prostu zmierzymy się na pewno, więc lecimy kolejne poboczne zadania. E, tak, ciekawe, czy klasycznym Soniciem też będziemy musieli robić te poboczne zadania. Mam nadzieję, że nie, że to jest zależy od wygody, którym chcemy, no ale wiadomo, jak już jest ta wygoda, to ja wolę Soniciem Moderem tutaj polatać niż klasycznym. Bardziej go po prostu wolę. Jednak wiadomo, to jest jednak ten Sonic, którego dobrze znamy, bo tamten to wiadomo, no klasyczny jak klasyczny. Trochę czasu po prostu było z nim. Nim się grało w tamtych czasach. Teraz to bardziej na modzie jest właśnie ten Sonic Modern. Najciekawszą ma mapę, no bo wiadomo, wy, jak to się zwie, no trzy D jest, nie? To wszystko, a nie tam dwa D. Chociaż ma to swój urok, ale tu czuć bardziej tą prędkość. O nie, co ja zrobiłem? Najgorzej. Zamiast pójść normalnie, to zrąbałem to. Goddammit, to powinienem na skróty iść.
Wow, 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 a tu tyle tych robali. Tych trzeba było się powiedzieć, tych robot Eggmana. Dobra. No tak, miałem się przebić przez tych dziadów. No i skoczyć homing atakiem. Dokładnie. Dobra, pyk, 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 pyk. Jest, mamy to. Na rangę A, ale dobra, ujdzie. <laughs> Zrobione. Dobra. Mamy nutkę. No i teraz mamy tutaj z Tailsem zadanie, czyli właśnie wyścig z nim.
It's a race to the finish.
No, nie bądź taki pewny Tails. Oczywiście ten cwaniak na samolociku, nie? Ale z drugiej strony jakaś wyrównana szansa jest, bo Sonic właśnie ma swoją tą dźwiękość, prędkość na dźwiękową. No nie wiem, czy taki pewny Tails. Dobra, to zaraz się dogonię. Jak to akurat Sonic. Wow. Dobra, pyk, pyk, pyk. Trzeba gonić Tailsa. No już Tailsa przegoniliśmy, więc... I jeszcze bardziej mu się oddalimy tą prędkością naszą naddźwiękową. Oh yeah, tu ślizg i lecimy dalej. Ojej, tamten music! O, tak! Oj, uciekaj Sonic od Tailsa, biegnij! Pyk! No i przed siebie. I na S, to dobry beat. Właśnie tak jak mówiłem, no dla mnie udźwiękowienie w Sonicu jest tak świetne. Ale dobra, starczy, <laughs> ale kapitalne. Nie, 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 wyścig z Tailsem wygraliśmy. <laughs> Nie, tam jest nutka! <laughs> Jest, mamy nutkę! Dobra, teraz Doppelganger, lecimy. Damy radę. Teraz na Green Hill się z nim ścigamy. Teraz następna, następna nuta, tak? Okej. A warto naprawdę przesłuchać trochę tych nut ze Sonika, bo są ciekawe. No, widzieliśmy już Doppelgangera, jak po prostu leciał, nie? No ale dobrze, musimy mu uciec jak najszybciej. No i nie zostałem, w, nie trafiłem w kółeczko. Niedobrze. Dobra, lecimy tędy. Dobra, przebijamy się jak się tylko da. Oby dalej, oby przed siebie, oby szybciej. Zdał tego Doppelgangera.
Dobra, pyk, pyk. Ciach, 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 pyk. Eee, coraz szybciej, coraz szybciej. Kurde, powiem wam, że czasami te triksy, które on w ogóle tam Sonic ma robić, to nie zawsze załapuje to. Nie wiem dlaczego. No i mamy tutaj rybcie. O, i teraz na przykład łapie. I lecimy. Dobra, pyk. Dobra, śliski pyk. Boże, tu się wszystko czasami wali, nie? I to tu taką zręczność trzeba mieć, żeby to wszystko ogarniać. Co się dzieje w ogóle na ekranie. Ale dobrze, od Doppelgangera jesteśmy dosyć daleko. Więc dajemy radę. Dobra, pyk. O nie, zrąbałem to. Cholera, jeszcze raz. Miałoby tak pięknie. A wyszło jak życie. <laughs> Czyli Absord, skopałeś to. No właśnie, tu miałem wskoczyć. <laughs> Dobra, i dalej niszczymy. Przed siebie, Sonic! Przed siebie! I sru. <laughs> Nie, Green Hill akurat jest jedno z takich, powiem wam, e, najbardziej przyjemnych właśnie do biegania właśnie gier e, Sonika, nie? Jakby nie patrzę, to jedno z takich e, pierwszych dosyć e, map, jeśli chodzi o twórców z Soniciem. No i dobra, mamy to. Na B, co prawda, bo niestety to trochę skopałem, no ale ważne, że się udało. Dobra, i mamy tutaj melodyjkę, już zrobiłem ze Sonica Boom tym razem. Ja wiem, tam jest klucz, za chwilę go zdobędę, tylko jeszcze tutaj zrobimy zadanie, za chwilę pozbieramy sobie te klucze. E, uz, e, uważaj na panel skoku, by dotrzeć do celu, ok, w wyznaczonym czasie. Dobrze, użyjemy tych paneli. No, gotowy Sonic, biegnij! Dobra, pyk! O nie, nie trafiłem! Najgorzej. Dobra, więcej, więcej pierścieni. A fajne są te pady, które właśnie jakby nas wybijają. O kurde, a to było fajne.
O nie, tu miałem uniknąć. Spokojnie, spokojnie, Sonic, dasz radę. <laughs> Biegnij po prostu swoją typową, zawrotną prędkością. Dobra, pyk, pyk. O, nie trafiłem w pierścienie, najgorzej. A dobra, mamy się używać tych ringów, żeby się w ogóle przedostać gdzieś dalej, więc... O Jezu, ale to wsko- ale, ale to skopałem. To, to, to już nie było takie pręd-, pręciutkie i szybciutkie. <laughs> Tak normalnie bywa. O nie, nie wskoczyłem tam na górę. Najgorzej. Dobra, dobra, już tam nie świruj, kurde, robociku Eggmana. Nie! Bez komentarza. Okej, teraz się udało. I pomyśleć, że byłem tak blisko. Ale tak zrobiliśmy na S, więc <laughs> liczy się. <laughs> Okej, dawaj nutkę. Mamy nutkę. No i jeszcze tu mamy challenge, więc zaliczmy go. E, wyzwanie z paskiem turbo, trzysta procent pasek turbo jest e, po stronie do trzy do C, zdobyć paska turbo. Okej, czyli tutaj musimy po prostu popylać ile się da. O Jezu, jaki długi pasek. Dobra, to ma być pasek turbo, tak? Ale żeś turbo dał Absord. Ale żeś dał turbo. Ale żeś dał popis. No po prostu c'est magnifique. Dobra. Dobra, ale wyrobimy to. Z tym paskiem turbo. Uuu. O ile za chwilę nie dostaniemy się po dupie. A tak też może być. To miało być szybkie. A jestem normalnie wolny jak mucha w smole. Dobra. Dajemy radę, dajemy radę. Znów jest ta prędkość, znów jest ta prędkość. Pewnie na krótką chwilę, ale jest ta prędkość. <laughs> To nie, co ja robię? Come on. Trzeba tą pszczołę się pozbyć, dobrze. Wow, tu się wszystko zapada już. Dobra, tędy. A, przed siebie. Dobra, tutaj unik. Nie w tą stronę, Sonic. Ja nie ogarnę po prostu tej prędkości Sonika, nie? Niby leci tak fajnie do przodu, a jednak o. Dobra, tu spokojnie, pyk, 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 pyk. Dobra, to od razu poszło to. Tu się przebijamy. Co będzie dalej? Czy mnie coś za chwilę dopadnie tutaj, czy w jakąś pułapkę wejdę? Nie, tu jest pad. I tu mamy już koniec, okej. Zrobiłem to na S mimo wszystko. <laughs> Mimo że był jeden fail, tak? Ale zaliczyliśmy to, więc, więc super. Dobra, mamy tutaj y, nasz kolejny dzwon, więc zabieram go. Proszę mi to oddać, tylko niech się oczywiście wszystko pokoloryzuje ładnie.
Okej. Dobra, mamy to. I chyba to już wszystkie, jakie tu są rzeczy. Chyba coś tam się odpaliło nam. Czy mi się to tylko wydawało? Wydawało się. A czy, pytanie, czy klasyczny Sonic ma do zrobienia? No oczywiście, że ma. A, czyli my zrobiliśmy na razie zwykłym tym Soniciem. No wiadomo, będę chciał porobić te zadania, ale zanim to zrobimy, jak obiecałem na odcinku, będziemy akurat mierzyć się z Metal Soniciem. Jeszcze zobaczymy z tym bosiakiem. No gdzie ty jesteś? Tu się skitrał Metal Sonic. A pogadajmy z nim. Zmierzysz się ze mną, jeśli chcesz mieć szmaragd chaosu. No chcę się z tobą zmierzyć i będziemy się mierzyć jako właśnie klasyczny Sonic, więc jak najbardziej. No w tym odcinku jeszcze go nie było, więc niech poleci, czemu by nie. Ojej, jest i Metal Sonic. Nadchodzi. A te cutscenki to mówię, jeszcze są chyba robione z P S trzy, nie? Bo widać tak poklatkowania <laughs> zaraz tą płynność. Ale dobrze, dobrze, no. No i ta muzyczka, nie? Z tych klasycznych Soniców. No i tu na przykład działa płynność już, nie? No i dobra, jak się z nim walczyło? On chyba próbował się we mnie wbić, a ja musiałem po prostu uniknąć. Teraz do niego dobiec i go pierdyknąć. Oh yeah! No to mamy walkę z minibossem tak dokładnie. No i co teraz on zrobi? Dobra, może się trochę zwolnimy tutaj prędkość. Bo on próbuje mnie jakby trafić, jak widzicie. Ale jemu się nie udało, teraz my przyspieszamy i go atakujemy. No słuchaj chłopie, nie dajesz radę Metal Sonic. Dobra, uciekamy, bo tu się zapada nam podłoga, więc pełna prędkość. I się przebijamy ile się da. Wow! Nie, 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 bo spadnie Sonic. Cholera, niedobrze. Dobra, i atakujemy go już trzeci raz. Czy to już wszystko? Czy wystarczyło go trzy razy uderzyć? Bardzo możliwe. Czy on wróci? On wraca! On wraca! Cholera, dźgnął mnie w dupę! Okej, jestem za nim. I teraz albo nigdy, ja mam zero pierścieni, muszę go szybko trafić. Przyspieszaj Sonic, przyspieszaj, jest! Trafiliśmy! O jest! I <laughs> Metal Sonic zniszczony. Klasyk. <laughs> Kupa złoma achievement, okej. Na jaką rangę? Na S? Go pokonaliśmy? Oh yeah! No oczywiście Sonic się cieszy, że się zmieni w kulkę, nie?
No, zarąbiste. No i mamy, mamy szmaragd chaosu, nie? Złoty szmaragd według legendy zbierania wszystkich siedmiu wyzwoli tajemniczą moc. No oczywiście ci, co e, może znają uniwersum Sonika bądź nie, no to ta tajemnicza moc naprawdę może być e, czymś konkretnym. Ale dobrze, w następnym odcinku zmierzymy się właśnie z dodatkowymi celami, już jako właśnie klasyczny Sonic, bo przeszliśmy trochę jako Modern Sonic, więc mam nadzieję, że odcinek się podobał. Trzymajcie się ciepło, na razie i hejos!
PlayStation. Turn off.